Einstein, który nie wierzył w teorię kwantową, de facto właśnie wpadł w tę pułapkę, bo on był przekonany, że świat jest tak, jak mu się wydaje. Nie miał żadnych powodów poza swoją własną intuicją, która co prawda zaprowadziła go w wiele ciekawych miejsc, natomiast w tym przypadku sprowadziła go na manowce. Właśnie dlatego, że był tak bardzo przekonany, że on wie, jak musi być, to upierał się, że Bóg nie gra w kości, Bóg nie gra w kości. No i to stąd ta reakcja Bohra, który się zirytował w końcu. To jest też przykład pokazujący, że ostatecznym arbitrem w tym, jak jest, jest eksperyment, który sprawdza rzeczywistość, bada rzeczywistość i nam mówi, czy mamy rację, czy nie. A jak ktoś mówi, że ja w to nie wierzę i tym gorzej dla rzeczywistości, no to jest właśnie ta postawa, która utrudnia postęp naukowy. I dlatego uważam, że używanie nauki czy argumentów naukowych w dyskusjach teologicznych albo światopoglądowych jest... Szukam dobrego słowa, ale no, trudno mi jakoś tak <laughs> powstrzymać emocje tutaj w tym momencie. No po prostu nie powinno się tego robić.